Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy 5 listopad 2025 rok. Tu w tym ulu, proszę Państwa, diagnozowałem warozę za pomocą 5 ml kwasu mrówkowego. To jest ul numer 3. Spadło około 50 sztuk warozy, w tym może 25 jest płci żeńskiej warozy. To znaczy, że tu waroza powtórnie niezapłodniona wchodziła do komórki i składała jajka. Także to, że waroza z krótkiej komórki wychodzi niezapłodniona, to wszystko po prostu się zgadza. I tym testem jest udowodnione. Teraz pada deszcz, nie będę się tu rozdrobiał na szczegóły, ale 50 sztuk spadło, 5 ml kwasu mrówkowego z parownika. No jak ja to robiłem, proszę Państwa, żeby to zdiagnozować? Po godzinie czasu musiałem ten parownik zdjąć, bo pszczoły zaczęły obsiadywać liście kula. Nielicznie, ale zaczęły. I na 5 godzin go postawiłem na tych listewkach nad otworem. O, w ten sposób. I to skutki tego parowania minimalnego zmniejszyłem. Teraz, proszę Państwa, po 5 godzinach zakryłem parownikiem ponownie otwór na noc. No i prawdopodobnie teraz z biegiem dni spod zasklepu będzie waroza wypadać, może martwa. Dlaczego, proszę Państwa, w tym ulu posunąłem się do tej czynności? No musiałem tak postąpić, a nie inaczej, bo znalazłem dwie pszczółki z zdeformowanymi skrzydełkami i jedną warozę na pszczółce. No po prostu no strasznie się zaniepokoiłem. No i niestety, mimo że się zarzekałem, że nie będę robił mini teścików, diagnozował warozy, jednak zdecydowałem się, żeby to wszystko zdiagnozować. Użyłem Apivarol, pół tabletki, takie niecałe, by tych pszczół nie wytruć. I co się okazuje? Wczoraj o 3, a dzisiaj jest 9 rano. Jedna waroza spadła. No to znaczy, że ten test kontrolny jest, że jedna spadła. Tu jest jedna waroza. W tym ulu był zakładany pułapka na warozę. Złapało się tylko dwie warozy, ale nagranie chyba mi już zginęło. Tu jest, proszę Państwa, mój odkładzik. Jest 0 warozy.
Ten ul podejrzewałem o warozę, bo proszę Państwa, do kitu się rozwijał i on chyba był raz chyba pryskany jaskółczym zielem. Musiałbym zobaczyć zapiski, co się okazuje, nie ma ani jednej warozy. Proszę Państwa, tu jest następny ul. Tu też jest czerw, jak i w pierwszym ulu. I dlatego dałem 5 ml kwasu mrówkowego, tą samą metodą co i w pierwszym ulu. I co się okazuje, tu nie spadło ani jednej warozy i nie ma żadnych samców, warozy niezapłodnionej, czyli samców. Płci męskiej nie ma warozy. Tak to wygląda, proszę Państwa. Tu jest ul piątka, on był może 2-3 razy, albo z 5 razy jaskółczym zielem jechany, nie, ze 3 razy jaskółczym zielem jechany. Też nie ma warozy. W tym ulu numer 7 jest 3 sztuki warozy. Proszę Państwa, w ulu 20. Tu podejrzewałem, że może być masę warozy, bo ten ul w ogóle mi się przestał rozwijać. Była ładny odkład strutówek, potem się przestał rozwijać. Był też opryskany 3 razy jaskółczym zielem, to widać na kartce. No ale waroza się nie posypała. Proszę Państwa, tu jest ul numer 15. Też warozy nie ma, jak Państwo widzicie, 0 warozy, bo to rano liczyłem do lampki, do szkiełka powiększającego, bo jest pochmurno, ciemno. Tu jest ul numer 8. Jest jedna sztuka warozy właśnie w tym ulu 3 lata temu. W pierwszy dzień podkurzyłem pszczoły pół tabletką Aprivavolu i tak na tą kartkę mi spadło 4 warozy. Aby potwierdzić skuteczność tego testu, włożyłem, bo tu jest wylotek na całą dennicę, 40 cm, włożyłem wkładkę na całą dennicę pod ramki i odymiłem te pszczoły, proszę Państwa, całą tabletką. I co się okazuje, na tej zatłuszczonej wkładce nie było ani jednej warozy. To znaczy te mini teściki są no, raczej wiarygodne w 90, może 9%. No ale co się stało z tą pszczołą? Może na dwóch ramkach do wiosny dotrwała. Pszczoła na cały ul, no piękna była. Od niej chyba mam tą podkarpackiego buckfasta. Proszę Państwa, tu jest ul numer 16, jak widzą Państwo, dużo czerwiu, więc założyłem 5 ml kwasu mrówkowego. 0 warozy, 0 jakiejkolwiek warozy niezapłonionej. Tu też ta rodzina nie idzie zbytnio. Jest 0 warozy. Proszę Państwa, ul numer 19, 0 warozy. Też rodzina idzie zbytnio. Proszę Państwa, tu ul Numer 10. Ta rodzina w ogóle się słabo, to jest rój pierwszy, pięknie się zanosił i w ogóle się słabo rozwijała. Jedna sztuka warozy, tu był poławiacz warozy założony, łapka na warozę, nic się nie złapało. A podejrzewałem, że tam może być już warozy. No i tu, proszę Państwa, podejrzewałem, że będzie waroza, bo niby ten czerw był, ale tych pszczół nie ma. No wprawdzie tam 5 ramek pszczół będzie na zimę. Nie obsiadał, tylko na 5 ramkach będą na pewno. Ale jest tylko dwie sztuki warozy, to jest ten procent, który świadczy o wiarygodności amitrazy, że ona jednak działa. Ale jak nie ma warozy, no to co spadnie? No i tu było dużo takich śmieci. Z rana popatrzyłem, ale warozy spadło, ale potem wziąłem lupę, lampkę i się okazało, że tu nie ma warozy, jest zero warozy. I to jest ul numer A, no też zero warozy. To jest następny ul, 10, 0 warozy. I tu jest podkarpacki Buckfast. Tamtego roku miał może setkę warozy, a teraz nie ma nic w tym ul warozy. To też jest sukces. Proszę Państwa, i tu jest ul numer 23. Ul pryskany. Pszczoły tu pięknie wszystko czyściły po odymieniu. Wczoraj było 15 stopni ciepła. Ul 23. Po pryskaniu pięciokrotnym jaskółczym zielem. 0 warozy. I teraz ul numer 9. No niestety, jeden raz było pryskane jaskółczym zielem, też nie ma, 0 warozy. Ul numer 17, jedna sztuka warozy. W pierwszym roku, gdy tą rodzinę diagnozowałem, była bardzo silna, ale było z 300 waroz. No to włos z głowy mi spadł ze zdziwienia. I teraz ul numer 6, 0 warozy. To jest dość fajna, mocna rodzina, ale mogłaby być lepsza. I teraz jest ul numer 2, 0 warozy. Ul numer 18, też 0 warozy. I proszę Państwa, to jest ul D, 0 warozy, 5 razy pryskane jaskółczym zielem. No i proszę Państwa, to jest trochę dziwne, żeby tej warozy nie było. Albo ta amitraza do kitu, albo warozy nie ma. No ale raczej w niektórych ulach pojedyncze sztuki powychodziły z ula, to by świadczyło, że jest jakaś skuteczność tego apiwawolu. Przede wszystkim taka mała dawka to służy ku temu, żeby ten smród warozę zmusił do wyjścia na świeże powietrze. No i to waroza prawdopodobnie uczyniła, że są takie pszczoły, jakie są, no to mogą być, proszę Państwa, różne przyczyny, różne Tam może jakieś jednostki chorobowe, o których może nawet nie wiemy. I także szereg moich rodzin na wiosnę będzie wymagało zabiegu z jaskółczego ziela, żeby ze wszystkich tam pierwotniaków, wirusów, bakterii w miarę te rodziny wyczyścić. No wiele słuchaczy mi zarzuca, że są ciemne plastry. No w pasiece są różne, ciemne i jasne plastry. Wiadomo, jeśli pasieka stoi na głodowych pożytkach, no to pszczoły nie mają z czego się rozwijać i odbudować plastrów. Trzeba byłoby wówczas te pszczoły wykarmiać. Jak u mnie średnia z ula jest 7 liter, to jest sukces w ciągu roku. No co tu będziemy gadać o nowych plastrach? Gdy macie, tak jeden gościu pokazywał, z ula mu wychodziło 150 słoików. No ja 150 słoików w średni rok to mogę mieć z 28 rodzin. I to o czym tu będziemy mówić. Także u nas na Podkarpaciu nie ma tak obfitych zbiorów. No i to jest powodem, że pszczoły nie mają z czego odpracowywać tych plastrów, a ja mając pszczoły wykarmiać cukrem, później ten cukier wirować zawłocią czy z innymi miodami, to sprzedawać, no to po co jest sens w ogóle prowadzenia pasieki, czy nie lepiej byłoby sobie cukrów kupić w sklepie? Takie jest moje zdanie. O wszystkim, o rozwoju pszczół decyduje baza pokarmowa. Jeśli jej nie mamy, to jest martw. Jeden znajomy opowiada mi, że ma na terenie Lubelszczyzny pasiekę, no to szok, jakie tam są pożytki. No to na takich łąkach, no to pszczółki się mogą rozwijać, gdy mają pyłek, nektar. A u nas to z wiosny, w maju do 10 czerwca coś się pokaże, a potem pszczółki, proszę Państwa, głodują. No i tak zarzekałem się, proszę Państwa, że nawet nie będę diagnozował pszczół pod kątem warozy, ale niestety, proszę Państwa, ten pierwszy ul mnie zaskoczył. Ul numer 3. No i tu, co były te ule zakwaszone, tą wkładkę trzeba przekręcić na drugą stronę i obserwować, czy będą wyrzucać młodą warozę spoza sklepu. Tu jest tak po dwie ramki dobre czerwiu. Tylko jeden ul nie poddałem żadnej kuracji, zostawiłem go, zobaczę, jak on się będzie w przyszłym roku rozwijał. Czy tu Będzie aktualne to moje po prostu myślenie, że waroza, gdy jest nieunasieniona, ona do wiosny nie dożyje. Tu prawdopodobnie ta rodzina, która ma 50 sztuk warozy, skoro wszędzie jest tak dobrze, a ona ma, to znaczy, że to są rabusie. Ona nanosiła tej warozy. Niestety tak to wygląda. Odwiedzała inne ule i nanosiła, bo nie ma innej opcji. Odległość między uliczkami pilnuje bardzo. Ramki w miarę pionowo wiszą. To powinno być wszystko w porządku, a jednak nie jest. Wiadomo, że pokazywałem oprócz tej jeszcze jest dwie na tym 5 ml kwasu mrówkowego, ale tam jest spoko, czysto. Tylko tu jest problem. Proszę Państwa, 5 ml kwasu mrówkowego. Omawiamy na początku, jak ja to stosowałem. Dlaczego? No niestety wąska uliczka, ciasne gniazdo. No i mały wylotek. Centymetr na 8 centymetrów. No, proszę Państwa, w takich warunkach no musiałem to obserwować, żeby sobie nie skończyć tą małą ilością tych pszczółek. No tu nie było innej możliwości, żeby tą warozę opanować, bo jest zasklep. No i wydaje mi się, że 3 lata żadnej chemii w ulu, że raczej pod zasklepem, jeśli jest ta waroza, powinna paść. Raz miałem taki przypadek w lecie. Jeszcze dawałem ze strzykawki kwas mrówkowy i do jednego ula włożyłem strzykawkę, centymetr knotka, strzykawka chyba 20 ml. Zachodzę na drugi dzień rano, strzykawka pusta, wylała się, a było pełno ul czerwiu i mało co pszczół. Typowe zjawisko przy warozie. I co się okazuje? No miałem pszczoły podkarmiać, to nawet do tych rodzin nie zaglądałem, bo wylotek przytkałem, nie było sensu, bo wiedziałem, że jak waroza już tak na niej siedziała, to ona spadnie. Tylko 20 września zauważyłem, że rodzina bardzo mocno się oblatuje. Zaglądam, a tam pełno ul pszczół. Jeden wyląg zdrowy pszczół i tak rodzina została odbudowana. I proszę Państwa, z tymi dywagacjami serdecznie się z Państwem żegnam.